O, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy w wersji 1.15.1 i ja się bardzo ekscytuję. Dzisiaj nie ma Minecrafta piątki, będzie rekompensata. Minecraft piątki może być od 13 do 20 po prostu. Może być między tymi godzinami, może być wrzucany, więc patrzcie, a do 21 może być wrzucony, więc patrzcie. My jesteśmy z świat Star Wars, to będziemy nawet niektóre piątki zamiast Minecrafta w piątki będziemy po prostu robili kreatywne właśnie to. Komendy włączmy. Stwórzmy świat. Jeżeli wam dajcie suba, łapkę w górę i wbijajcie na mojego Instagrama oraz Maxa. Ja w ogóle pierwszy raz gram w 1.15.1. Pierwszy raz. Słowo. O, jest nie dużo. 77, 80 będzie. Dobra, zostaliśmy praktycznie 2 minuty na robienie czegoś tutaj. Uwaga, uwaga. Ona ładował świat. Obracając się przez myszkę, czekajcie. Czyli to jest jakby bieganie? Nie, nie mam to najgorzej. Jak najszybciej zmienić ustawienia, sterowanie. Co? To jest tekst. Nie comment.
Dodaję. Ja to daję? Tak, ja to daję tutaj. I teraz normalnie składamy. Biegamy lagi. O. Chodź, co ja mam na plecach? Ja biegam i coś mi się porusza? Tak, jakieś czarne mam coś na plecach. Nie wiem, czy u was też tak widać to, ale u mnie jest czarne. Tak, eko. Dodaję nam tutaj, w tej grze. Jakieś bronie? Broni nie dodali żadnych. Ale butelka miodu. O, butelka miodu. Biorę sobie ją tutaj. Przydałoby się z tego świata wyjść, jeszcze raz wejść. Bo wtedy lepiej działa Minecraft. A jednak zamulał, jakby teraz muli. O, blok miodu. O, mamy coś takiego. Blok miodu. Ul. Czyli gdzie są jajka? Jajka jest? Nowe jajko? Trafiło jeszcze. Co to jest? Nie wiem, co mi dodaje. Ułóżmy ul. O. Czekajcie, wyjdziemy na chwilę. Jeszcze raz postaramy się wejść. O. Okej. Okay. Jeszcze gorzej niż wcześniej. Mam na tym skakać? Prawa lepka. Jakby ściąga. Sobie ul jakieś inne rzeczy.
No, nie jest to przypadkiem? Nie wiem. To będzie rekompensata tego Minecrafta znowu. Malina musiała być. I robię generalnie konkurs do ci generalnie 3 miejsca. Jeżeli zasubskrybujecie mój kanał i ja to zobaczę, będzie sprawdzane. Jeżeli odsubskrybujecie mój kanał, to ja wam suba jakby już nie odejmuję. Wcześniej na moim starym kanale zrobiłem taki konkurs, a później mnie odsubskrybowali. Więc tak nie może być. Ja będę sprawdzał co jakiś czas. To z wami subskrybuję, bo inaczej ja odsubskrybuję. Więc ja mam radę nie odsubskrybować. To jest blok, to jest jakiś fajny miodu. Może jakiś chowanego na to się zrobi. Albo jakiś domek miodowy. To na razie może takie schody. A mam inny pomysł, czekajcie. Walimy to. Walmy, czekaj. Takiego czegoś. Ale tu nie poskoczymy. Dobra, może to polecimy. O. Zrobimy coś takiego. Nie? Dobra. Tutaj zrobimy coś takiego. O nie, nie to, nie to. O. Nie wiem, tu można postawić? Nie? Zrobię coś takiego, tylko to samo. Następne było takie ule. O, dobra. Raz, dwa. To się idealnie udało. O, to się udało. To będzie właśnie jest problem, słuchajcie. O, a jest jakoś na to skoczyć takie ul? Nie. A, szkoda. Trochę ten blok taki słaby do chodzenia. Jakbyś chciał ująć komuś skok, taki fajny blok. Ale generalnie bardzo fajnie. To wszystko widać, co się dzieje. O, bardzo fajna rzecz. My przetestowaliśmy miałem tylko Minecrafta już. No zmiana na pewno nie jest mega duża jakoś. Te miodowe rzeczy nie są jakieś mega super.
No to jest jakby tylko update dla pszczół, no nie wiem. Jest zima, oni dają pszczoły, to jest takie trochę niezbyt fajne. Czekajcie. Co to jest? Plaster miodu. Skąd to w ogóle wziąłem? Nie mam nic jeszcze lepszego. Mleko? Tylko zawsze wiem, że mleko było jak coś. To mi zbytnio nic nie daje, tak? To potka jumpów. A weźmy, przetestujmy to. Trzeba wejść na schody, to będę potka jump boosta. Potki, tylko gdzie potki? Potki były gdzieś tu, nie tu. Ty, o, ty. No nie wiem, jak się nazywa. Znajdźmy to i zobaczmy, jak się nazywa. Mikstury. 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 Zaraz skok. Dobrze. Jump. O, o. O, pa, tak teraz można. Ja, pa, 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 wejdziemy pod schodzie. Ło, i weszliśmy. Tu, u. To zaraz schodzimy. Bum. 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 Halo. Bum. O, tak, jak mógł normalnie to podskoczyć? A tym nie. Ło, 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 ło. Ło. Wow, wow, wow. Ale się skaczemy. A, nie skaczemy. Halo! Widzieliście to? Tak wygląda chyba wersja 1.15 generalnie. Ale pszczoły nie wylatują. Jak wywołać pszczoły? Wyjmę to? Nie da się pszczół wywołać. P. Albo jest w ogóle jajo. P, szy. Jest jajko! Co ja głupi jestem? Pszczoła!
Siema pszczoła! Jak tam pszczoła? Halo, pani pszczoło! Tak dużo lagi, może pani to zaradzić? A ja muszę mnie ugryźć. Pani fajna, więcej pani spełnię. What? Tych pszczół tu jeszcze małe pszczoły. O Jezus. To jest fajne. Fajne pszczoły, ale fajne. Patrz, te pszczoły normalnie latają. Tak będą się zmienić temu światu nazwę. Zobaczymy, bo tak na 1.15 nie będę grał. To jest rekompensata, będzie rekompensata na pewno z soboty albo niedzielę nawet. Nowy plan od 13 do 21 mogą być odcinki. Jeśli nie będzie, to nie będzie raczej już. Ale zobaczymy. Dum, dum, dum. Odcinek Fortnite'a mam gotowy, więc będę starał się też go zrobić. Wrzucić jeszcze dzisiaj. Tak, 21 możecie go zobaczyć, tylko 20 nawet. A na teraz, za chwilę możecie go zobaczyć. Więc słuchajcie, ja się będę z wami żegnał. Z tym czarnym czymś na plecach. I z moimi pszczołami za mną. Się z wami żegnam. Jak widzicie, pszczoły to są szczęśliwe, bo dałem mi wielki dom. Razem z tamtą budowlą, która jest za mną. Więc ja się z wami żegnam. Cześć, pa i na razie, pa.